Nie, panowie, głębia jeden. Weszło, jakby parę to Bartek musi zostać.
Przesuwaj, przesuwaj! Bartek! Bartek, pomóż w środku! Pomóż w środku, Bartek! Dawaj, dawaj! Arek! Zabieraj Arek do góry!
No tak, no, zespół naprawdę poukładany z Siarki Tarnobrzeg, naprawdę solidna, można powiedzieć, czub trzeciej ligi. No, dostaliśmy taką lekcję, można powiedzieć, która nam się na pewno przyda, szczególnie tym młodym chłopcom, którzy zasilili nas z juniorów. No, sami widzą, że no niestety piłka juniorska, seniorska jest kolosalna różnica i to było dzisiaj widoczne. Choć mówię, te sytuacje takie w pierwszej połowie straciliśmy takie głupie bramki z karnego, później po stracie. No ale mówię, no wyszło to doświadczenie trzecioligowca.